Panie trenerze, po pierwsze dzień dobry, witamy serdecznie. Myślę, że już takie pierwsze zadanie odrobione, to znaczy na pewno oglądał Pan ostatnie mecze naszej drużyny. Szybka recepta, bo czasu nie ma za dużo. Jak w tym krótkim czasie poprawić grę zespołu?
No, na pewno nie jest to odpowiedź na jedno zdanie. Zdaję sobie sprawę, jaka jest sytuacja obecna Legii, dlatego stąd też tutaj moja osoba. Nie miałem żadnego wpływu na to, jak pracował i co robił i, i jak wygrywał, jak przegrywał trener poprzednik. Bo bardzo szanuję Vuko, znam go od wielu lat jako piłkarza, szanuję go jako trenera, życzę mu powodzenia i pocieszam go, że, że to w zawodzie trenera tak jest, że nie ma trenera na świecie, którego by nie zwolniono. Życzę mu jak najlepiej. To wszystko się potoczyło, znalazłem się przy Łazienkowskiej dzięki ofercie pana prezesa Mioduskiego i dzięki też zgodzie pana prezesa Zbigniewa Bońka, za co mu serdecznie dziękuję. Dał mi szansę zaistnieć w P Z P N, teraz dał szansę, zgodę wyraził na to, żeby pracować w Legii. Jaka jest recepta? No, na pewno będziemy starać się przez te najbliższe dni, czasu jest naprawdę niewiele. Przede wszystkim poznać jak najlepiej piłkarzy. Ja byłem skupiony w ostatnim czasie na obserwacji poszczególnych jednostek, też obserwowałem często zawodników Legii, ale pod kątem gry w reprezentacji. Dzisiaj muszę spojrzeć na to całościowo. Wyjeżdżamy na, do ośrodka tutaj pod Warszawę. Będziemy tam mieszkać swoim asystentem przez najbliższe dwa tygodnie. Stamtąd nie będziemy wychodzić, będziemy starali się jak najwięcej przygotować materiałów, ale jak najlepiej treningi przygotować, przygotować obserwacje zawodników, z którymi się zmierzymy już w czwartek. Na tym się skoncentrujemy i zrobimy wszystko, żeby ten zespół jak najszybciej grał na miarę potencjału, jakim ten zespół na pewno dysponuje, na miarę umiejętności. Liczę na to, że będą mijały nas kontuzje, że wielu zawodników, którzy wracają po kontuzjach, szybko osiągną swoją formę. Wielu zawodników znam, z niektórymi pracowałem w reprezentacji jeszcze nie tak dawno, wielu też znam z boiska. Także jest kilku zawodników, którym będę musiał się bliżej przyjrzeć, ale w tym zawodzie musisz szybko reagować, szybko wyciągać wnioski i jestem na to przygotowany, żeby to robić. Bywałem już w takich sytuacjach, także nie przeraża mnie to. Cieszę się, że jestem w tym miejscu, że będę miał okazję pracować tutaj w Legii i wspólnie tworzyć nową historię z udziałem naszych jako trenerów.
Trener Vuković niektórym zawodnikom zmienił zadania, zmieniał pozycję. Pan też planuje takie ruchy, a jeśli tak, to na których piłkarzy zwróciłby Pan w tej kwestii taką najbardziej baczną uwagę?
Czy nie chciałbym tutaj wypowiadać się przed kamerą, jeszcze nie przeprowadziłem żadnych zajęć treningowych, komu zmienię jaką pozycję. Będę się przyglądał, takie rzeczy się dzieją. Trener Vuković robi, inni trenerzy też robią, szukają optymalnego ustawienia. Legia ma na tyle szeroką kadrę, na tyle dobrych piłkarzy, że można grać bardzo elastycznie, zmieniać ustawienie w czasie meczu kilkakrotnie w różnych formacjach, przechodzić na trójkę obrońców, na czwórkę, na piątkę, w zależności od tego, z kim się gra i jaka jest faza meczu. I chciałbym, żeby Legia grała w taki sposób, żeby mogła swobodnie przechodzić z ustawienia do ustawienia, a żeby tak się działo, to przede wszystkim trzeba na to poświęcić dużo czasu, trzeba to wytłumaczyć zawodnikom, jaka jest idea, co trzeba robić na danej pozycji. I jeśli ktoś będzie to szybko chwytał, to na pewno będziemy z tego korzystali. Na reprezentacji ta sztuka się udawała, też krótko trenujemy, a zawsze te mecze wyglądają całkiem pozytywnie i też liczę na to, że bardziej doświadczeni piłkarze, którzy są w Legii, reprezentanci wielu krajów, Polski, ale też wielu innych krajów, młodzieżówek są tutaj i, i szybko będą jak gdyby łapały, łapali tą ideę naszą i, i będzie ta współpraca dobrze przebiegała.
Trochę już w odpowiedziach na poprzednie pytania wywołał Pan ten temat, więc dopytam, jak teraz będzie wyglądało połączenie Pana funkcji w reprezentacji Polski młodzieżowej, a także w Legii Warszawa.
Pierwszym warunkiem w momencie, kiedy pojawiła się tutaj propozycja pracy w Legii, była zgoda pana prezesa Zbigniewa Bońka i do takiej rozmowy między prezesem Mioduskim a prezesem Bońkiem doszło. Warunek był jeden z mojej strony i również prezesa Bońka. Chciałbym dokończyć eliminację. Jestem z tą drużyną bardzo długo. Przeszliśmy wiele fajnych meczów, zagraliśmy i nie chciałbym tej drużyny zostawiać. Byłoby to nie fair względem tych chłopaków, z którymi pracowałem, między innymi też legionistów, którzy są w tej kadrze. Dlatego warunek był taki, że jeśli będzie zgoda na to, żeby podjąć pracę w Legii, to też chciałbym dokończyć eliminację. Zostały trzy mecze, nie wiem co będzie później. Trzy mecze, jesteśmy w ciekawym momencie tych eliminacji. Przed nami bardzo trudne spotkania w październiku z Serbią i z Bułgarią. Nie ukrywam, że po meczu w Łodzi następnego dnia wyjechałem na Kaszuby, spędziłem dziesięć dni, analizowałem Serbów, Bułgarów ze siódmego pokolenia, że tak powiem, i, i na szczęście już mam to za sobą. Teraz mogę skupić się na analizie najbliższych przeciwników Legii, bo tamtą pracę już odrobiliśmy wspólnie z asystentami, także dobrze się tak stało. A wracając jeszcze do reprezentacji, na pewno bardzo fajny czas, bardzo fajna idea, bardzo fajny projekt. Będąc w P Z P N wiele się nauczyłem, wiele osiągnąłem jako trener, mówię, dużych znajomości takich, z których korzystałem, czerpałem garściami doświadczenia. A dzisiaj wstępuję w nowy projekt. Wiem, jakim klubem jest Legia, wiem, jakie są oczekiwania, wiem, jakie są też możliwości, przede wszystkim jaki jest potencjał tej drużyny, ale też wiem, co się dzieje z trenerem, jak nie wygrywa w Legii, tu się szybko wszystko dzieje. Wjeżdżając do Warszawy, mówię do swojego asystenta, zobacz, to szybciej samochody jeżdżą, to wszystko szybciej się dzieje, to jest Warszawa. Mówię, my żyjemy w Trójmieście, u nas jest tak bardziej spokojnie, powiedziałbym po włosku, tutaj jednak jest tempo jak w Nowym Jorku, oczekiwania są, muszą być szybko realizowane. Ja jestem gotów sprostać, stanąć przede wszystkim tym, przeciwko tym oczekiwaniom, a czy sprostam, czas pokaże.